Halo, halo, cześć, dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie z Aeternum. Tak, Aeternum to jest świat w New Worldzie, jakby ktoś nie wiedział. W każdym razie dzisiejszy odcinek będzie troszeczkę spokojniejszy, w głównej mierze będę nadrabiać zaległe misje, również fabularne, głównie te poboczne, ze względu na to, że jak spojrzałam na swój dziennik, no to tam mam misję na dwudziesty szósty, na osiemnasty, na trzydziesty piąty poziom, także no trochę zaległe są, a wypadałoby je nadgonić, tym bardziej, że zawsze jakiś tam exp nam wpadnie, chociaż tutaj nie o exp chodzi, tylko o te punkciki na mapie, które już mnie wkurzają powoli. Dodam jeszcze na starcie, że zachęcam do właśnie polajkowania mojego fanpage'a, który jest w opisie, jako że tam daję informacje o odcinkach. Same odcinki są codziennie o godzinie osiemnastej, także po prostu możecie wpadać, oglądać, jeżeli Wam się spodobają, możecie zostawić łapkę, a jeżeli nie, no to jest też druga łapka, ale nie polecam. <laughs> W międzyczasie, jak robiłam misję, poszłam również na ekspedycję właśnie głębin. Widziałam, że tam szukali healera, także sobie dołączyłam. Tym bardziej, że jak już mówiłam, naprawdę uwielbiam tą ekspedycję, także jak będzie szansa, będę na nią chodzić. Tym bardziej, że jest coś, co chcę, o czym mówiłam już w poprzednim odcinku. I tak, tym razem poleciały mi dwa przedmioty fioletowe i w tym właśnie amulet. Szkoda, że akurat on, bo zamiast tego wolałabym pierścień, który dawałby mi skupienie, ale i tak jest fajny, daje fajne pasywki, także jestem zadowolona w miarę. Zwiększa mi on regenerację many, no i podczas używania potek na manę przywraca mi życie. I przyznam, że na początku go nie doceniałam, no bo on daje samą kondycję, no i tutaj właśnie był taki dla mnie minusik. To znaczy tak, fajnie, że daje tą kondycję, dlatego że mam więcej H P, ale wymieniłam go za wcześniejszy mój amulet, który dawał kondycję i fokusa. Ale jednak nie jest to takie złe, dlatego że bardzo szybko przywraca mi tą manę, mimo tego, że jest to jednak mały procent, to jak tak patrzyłam, to naprawdę bardzo szybko miałam z powrotem full many, także nie jest tak źle. Jeszcze to nie jest to, co bym chciała, jeszcze tak szybko nie, nie mam full many, ale jest ok, jest stabilnie. Po zakończonej ekspedycji poszłam zabić Jonasa Alazara, a tak przy okazji to w ogóle na dungeonie wbiłam czterdziesty szósty poziom, ale mniejsza z tym. W każdym razie Jonas to jest ten, od którego często mieliśmy misję w Windswordzie w lewym dolnym rogu. No i na szczęście podczas robienia właśnie tej misji przyszedł dzielny wojownik i mi pomógł, bo niestety mój kumpel już tutaj nie mógł wejść, ponieważ nie miał tej misji, także dobrze, że ta osoba miała, bo ja już wcześniej próbowałam zrobić to sama, ale boss, ta macka i dwa potworki to było dla mnie za wiele, no i po prostu umarłam, nie byłam w stanie się obronić, także dziękuję bardzo, że akurat gościu miał tą misję, naprawdę. Przy okazji ta misja jest fabularna. Po zakończonej misji miałam dwa P V P z moim dobrym kolegą, które zakończyły się wygraną dla mnie, ale byłam bliska śmierci, muszę się zastanowić też nad zmianą armora z lekkiego na ciężki, co już mówiłam chyba w poprzednim odcinku, no bo jestem naprawdę mocno papierowa, no i bardzo łatwo jest mnie zabić. No gdyby nie ten heal, który mam bardzo, bardzo mocny, no i dzięki mojemu właśnie buildowi, to na pewno byłoby już dawno po mnie. Przy okazji, jak ktoś gra z Was na przykład właśnie healerem, to jakie skille macie rozdane? Bo są jeszcze Dwa, trzy inne leczenia, tak? Trzy, dobrze mówię. No i tak w sumie nie widziałam za bardzo, że ktoś to używał. Może po prostu nie zwróciłam uwagi, ale no słyszałabym, jak ktoś krzyczy inne zaklęcia niż moje. Pod koniec pierwszego P V P prawie zginęłam, co pewnie sami też widzieliście. Nie byłam w stanie niczym trafić. Naprawdę, nie wiem dlaczego, ale jak jest ktoś u mnie na blisko, tak za blisko, to jakoś nie mogę w niego trafić. Jakoś ten celownik jest dla mnie niewidoczny i mam wrażenie, że jest w innym miejscu. Nie wiem, czy tylko ja tak mam, czy po prostu coś jest ze mną nie tak. W drugim P V P już nie straciłam tyle życia, ile w pierwszym. A tak przy okazji, nie wiem, czy zauważyliście, że powoli częściej używam mojej drugiej broni, czyli tego Great Axa. Już trochę się nauczyłam w miarę, głównie po prostu z P V P, bo jakoś tak do bicia mobów to tak średnio, ale w P V P jest dość przydatne. Mianowicie na początku w ogóle w P V P używałam najpierw tej czarnej dziury, a później od razu przyciągałam do siebie, e, oponentów. Teraz trochę zmieniłam taktykę, wydaje mi się, że jest lepsza, bo tamta była trochę taka, mm, nielogiczna. W każdym razie teraz jak rzucam czarną dziurę, przełączam się na moją laskę życia, trochę biję mojego oponenta, no i ewentualnie wtedy znowu przełączam się na drugą broń po to, żeby go przyciągnąć, jeżeli ucieka. Oczywiście mówię tutaj nie o P V P, tylko już, e, o raczej takiej bitce na oponentów z przeciwnych frakcji, dlatego że tam głównie uciekają, bo tutaj jak w P V P, no to jednak, e, napastnik na mnie nachodzi. W każdym razie trochę się uczę, ale tylko trochę, dlatego że jednak dalej ta druga broń do mnie za bardzo nie przemawia. No nie wiem, po prostu jest dla mnie taka nieużyteczna. Jak zwykle rozgadałam się, ale w międzyczasie, kiedy mieliśmy mieć trzecie P V P, zostaliśmy zaatakowani przez gościa w P V P, e, także wzięło i mu się umarło. W każdym razie postanowiłam też zmienić pasywkę, e, tą jedną, o której też mówiłam chyba z trzy razy. dwieście azotu to jednak dużo, no ale wydawało mi się, że ta pasywka lepiej będzie działać. Normalnie buff, który nakładam, działa dwadzieścia sekund. Z poprzednią pasywką trwał dwadzieścia osiem sekund, ale odnowienie tego skilla, który właśnie nakłada tego buffa wzmocnienia, mam co dziewięć sekund, także o dwadzieścia procent lepsze leczenie wydaje mi się o wiele bardziej, bardziej rozsądniejsze, tym bardziej, że często używam uniku. Jak powiedziałam, tak też zrobiłam, także pasywka została zmieniona. Zobaczymy, jak to wyjdzie podczas grania, czy rzeczywiście będzie takie dobre. E, dobijając ogólnie ten sześćdziesiąty, sześćdziesiąty, czterdziesty szósty poziom, mogłam założyć nowe spodenki, no i jestem coraz dalej z tym fokusem, ale to nic, każdy poziom daje mi teraz cztery punkty statystyk, także na spokojnie dobijemy dwieście pięćdziesiąt punktów fokusu, a nawet może trzysta, chociaż powiem Wam, że chciałabym te trzysta, ale przypuszczam, że będę musiała mieć mniej kondycji. Tak mi się wydaje. Podczas robienia misji zaatakował mnie jeden gościu, ale naprawdę nie wiem, skąd on przyszedł. Naprawdę nie mam tego pojęcia. Biłam sobie spokojnie mopka do misji i nagle ni stąd, ni zowąd dostałam w plecy. Także no, byłam zaskoczona, naprawdę byłam zaskoczona. W każdym razie Uciekał, naprawdę umierał, uciekał. Szczerze to wolałam dokończyć misję niż go gonić, bo i tak bym go nie dopadła. Tym bardziej, że miał tą haczetkę z berserkerem, także nie miałabym szans, naprawdę. Ale gościu to taki ninja, normalnie profesjonalista. Co najlepsze, to nie była jego pierwsza akcja z zaatakowaniem mnie, tylko druga, także albo mnie śledził, albo po prostu miał w tym samym miejscu misję, nie wiem, nie mam pojęcia. W każdym razie wtedy też mnie tak od pleców zaatakował i tak samo uciekł, także wiedziałam, że nie ma sensu go gonić. Przed spaniem poszłam sobie jeszcze pozbierać żelazo. Jest to moja na pewno ulubiona czynność, jaką robię, no i muszę zaprzestać, naprawdę. Tak często chodzę na to żelazo, które nie jest mi w ogóle potrzebne, przynajmniej nie w takiej ilości, a stoję przez to z innymi profesjami. Ale nie mogę z tym przestać, to jest jak nauk. Naprawdę, to jest taki nauk, po prostu ciągnie mnie do tego. W każdym razie to była około godziny czwartej, piątej, coś w tych godzinach, także położyłam się w końcu spać. No i na następny dzień weszłam na serwer. Ale weszłam na serwer. Nie, nie bez powodu mówię, że weszłam, dlatego że nie wiem, czy zauważyliście na swoich serwerach, ale na moim kolejki się pomniejszyły i to o wiele. Dzisiaj na przykład o godzinie właśnie siedemnastej, jak musiałabym czekać kilka godzin, żeby wejść na serwer, tak weszłam bez kolejki. siedemnasta godzina bez kolejki wejść? To ja nie wiem. Nie, nie wiem, co tu się dzieje. A, no jeszcze powinnam dodać, że zanim się położyłam, to oczywiście zrobiłam swój maraton, czyli misję z tablicy, przerabianie rzeczy, wystawianie rzeczy. Także jednak trochę później poszłam spać, ale to tak może pół godzinki. Gdy wstałam, postanowiłam sobie znowu troszeczkę pochodzić na tą wyprawę na czterdziesty piąty poziom. No i z pierwszej miałam aż trzy fioletowe przedmioty, w tym kolejny naszyjnik. I teraz wiem, że lecą takie same. Przy kolejnym pójściu dostałam jeden tylko fioletowy przedmiot, ale no nieźle. Jak mi latają tak te fioletowe, to wydaje mi się, że jeszcze z parę tych dungeonów, może z pięć i będę mieć wymarzony pierścień. Kto wie, może nawet wcześniej kupię jakiś pierścień, bo na rynku też są fajne, ale jednak nie aż tak fajny, bo wydaje mi się, że ten pierścień właśnie z tego dungeonu daje chyba szesnaście albo dziewiętnaście skupienia. Teraz dobrze nie pamiętam, ale coś, coś w tych okolicach. Po zakończonej ekspedycji stwierdziłam, że no czas dalej porobić trochę misji, bo jednak stanęłam w miejscu, miałam je robić, a jednak robiłam wszystko inne, tylko znowu nie to, co trzeba. W każdym razie porobiłam trochę tych misji właśnie, w tym właśnie tą misję fabularną, ponieważ no, już mało osób chodziło na tą wyprawę. Misja fabularna trochę mnie zmyliła, bo myślałam, że muszę ubić trzy duchy i trochę się pogubiłam w tej jaskini, jeżeli mam być szczera. Chociaż jak teraz patrzę na tą misję właśnie z filmiku, no to mam napisane, że muszę zabić Izabeli Szaleństwo, Izabeli Kochanka i Izabeli Duszę. Także to są trzy duchy, tak przynajmniej mi się wydawało, a zabijam chyba tylko dwa, przynajmniej dwa takie kolorowe.
I nie widziałam nad innym duchem, żeby właśnie był ten znaczek. Ale nie wiem, może go jakoś pogubiłam, nie wiem, samo się zrobiło, nie mam bladego pojęcia. W każdym razie yy, po, zrobiłam tą misję, tak? Wybijałam potrzebną ilość mobów, otworzyłam siedem skrzynek jeszcze do innej misji, no i miałam zakończoną misję fabularną, także nie ma co gdybać, coś się stało, nie wiadomo co, ale misja zrobiona. Kolejna misja to była misja na Wyspie Króliczej i co lepsze, wcześniej na Discordzie mówiłam, że w sumie jestem na Wyspie Króliczej, a tutaj nie ma króliczego bossa. Co najlepsze, to był boss królik. Stanley to był właśnie boss królik. Ale on był na strzała. Nie był agresywny ani nic, także łatwiutki, szkoda. Poza tym trzeba było zabić strażnika królików, takiego złotego ducha. Trochę chciałam się zabawić, no i używałam do tego rapiera, który mi wyleciał. Przyznam, że całkiem fajnie się nim bije. Kto wie, może kolejna broń, jaką będę wbijać, to będzie właśnie rapier, bo naprawdę przyjemnie mi się tym biło, tym bardziej te pozy, które robiła postać, były naprawdę fajne, także może będziemy grać rapierem. Następna misja, misja poboczna z zabiciem dziesięciu piratów i zebraniem pięciu skrzynek. Misja łatwa, jak większość misji, natomiast problemem moim było zabicie tych piratów z tarczą. Strasznie długo przebijałam im tą tarczę, no i mocno mnie irytowały, no bo muszę się z nimi bawić. No i w sumie to byłoby tyle z tego problemu. Tak to wszystko poszło całkiem sprawnie, szybciutko. Tak jak mówiłam, no dzisiaj w głównej mierze robiłam misję, także też dzisiaj, w dzisiejszym odcinku macie tylko i wyłącznie tak naprawdę misję. Jako że jest to mój gameplay, no i dzienne odcinki są pokazaniem tego, co robiłam w ciągu dnia, no to akurat dzisiaj robiłam misję, przykro mi, nic ciekawego. Po zakończonych misjach, które miałam po drodze, czas było na ich oddanie. Sporo expa mi wpadło, muszę też troszeczkę nadgonić ten poziom, bo odstaję od znajomych, którzy mają już ponad pięćdziesiąt, niektórzy nawet sześćdziesiąt, także no naprawdę trzymam się bardzo z daleka. Tym bardziej chciałabym dobić ten pięćdziesiąty, bo wpadnie fajna rzecz, mianowicie e, inwazję, na które można chodzić. To znaczy, to nie jest inwazja, tylko to jest obrona miasta przed inwazją. O, lepiej. Także naprawdę chciałabym na to iść. Na pewno jest to bardzo interesujące. Byłam tylko raz na becie, no i tam były cztery osoby, które broniły jakby tą, ten fort przed mobami, no i powiedzmy, że to nie wypaliło tak jak miało. Szczerze to brakuje mi czasu na zrobienie wszystkiego, czego chcę. Chciałabym wbić już większy poziom postaci, no ale też chciałabym dobić sto pięćdziesiąty poziom partnerstwa, czy też innych profesji. Oprócz tego chciałabym coś pozbierać, no i wystawić na rynek. Niestety się nie rozdzielę, dlatego no, w jeden dzień muszę robić jedno, w drugi dzień drugie, no a w trzeci dzień trzecie. Także no, jeden odcinek będzie fajniejszy, drugi troszeczkę gorszy, ale mam nadzieję, że tak czy siak e, takie odcinki Wam się będą podobać. Przy okazji otworzyłam też szkatułki z misji, poleciały mi dwa przedmioty fioletowe, ale co z tego, jak i tak nie mogłam nic z nimi zrobić, ani oddać, ani sprzedać, także musiałam po prostu to zniszczyć. Na tym nie poprzestałam, bo jeszcze sporo misji w Restless Shore miałam, ale to już kiedy indziej. Tak czy inaczej, moi drodzy, mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Taki troszeczkę krótszy, taki głównie z misjami. No i cóż, zachęcam do polajkowania tego odcinka, zostawienia lajka na moim fanpage'u, który macie w opisie.
No i zapraszam na mojego Instagrama. Trzymajcie się, cześć, pa pa!